Cześć! Chcesz dowiedzieć się, jak dodać MikroTik RouterOS do emulatora sieci EVE-NG? Jeśli tak, to dobrze trafiłeś. W tym odcinku pokażę, jak to zrobić. Zapraszam. Aby dodać MikroTik RouterOS do EVE-NG, najpierw utwórz nowe laboratorium. Należy nadać jemu dowolną nazwę, na przykład MikroTik Lab, następnie Save. Utworzy się plik UNL z laboratorium i zostanie otworzone laboratorium. Następnie naciśnij Add New Object, następnie Node. W polu wyszukiwania wpisz MikroTik. Tak jak widać, pozycja jest zaszarzona. Oznacza to, że dany obiekt, w tym przypadku MikroTik RouterOS, nie jest dodany do EVE-NG. Teraz dodamy tą pozycję. Zaloguj się przez SSH na serwer EVE-NG. Wróć do przeglądarki i otwórz stronę mikrotik.com. Na stronie kliknij pozycję Software i rozwij sekcję Cloud Hosted Router. Są to specjalne obrazy routera OS do zainstalowania na maszynach wirtualnych. Nas interesuje Raw Disk Image, jest to czysty obraz dysku i w najnowszej stabilnej wersji 7.2. Tutaj mamy zlokalizowaną ikonę pobierania tego konkretnego obrazu. Naciskamy prawym przyciskiem myszy i kopiujemy link do schowka. Teraz możemy z powrotem przejść do klienta SSH. Zobaczmy, jak wygląda lista plików. Jest tutaj czysto. Otworzymy katalog roboczy MikroTik. Przejdźmy do tego katalogu poleceniem cd MikroTik. Teraz pobierzemy ten plik. Poleceniem wget po spacji wklejamy link skopiowany ze strony MikroTik. Naciskamy Enter. Plik został pobrany na serwer EVE-NG. Teraz trzeba rozpakować ten plik poleceniem unzip. Wystarczy nacisnąć tabulator z tego względu, że katalog zawiera teraz tylko jeden plik. Naciskamy Enter. Katalog został rozpakowany. Teraz musimy utworzyć katalog w skrypcie EVE-NG. Poleceniem mkdir /opt/unetlab/addons/qemu. Tutaj jeszcze przejdźmy do strony EVE-NG. Jest tutaj tabela z rozpiską o konwencji nazewnictwa katalogów. Katalog z routerem MikroTik musi zaczynać się od słowa MikroTik, myślnik. Tutaj mamy kolumnę z informacją o nazewnictwie dysku. Dysk musi mieć nazwę HDA. Kopiujemy fragment z nazwą katalogu i wklejamy prawym przyciskiem myszy. Teraz musimy wpisać numer wersji tej instancji.
Tutaj nazwa dysku będzie nam potrzebna wkrótce. Teraz kopiujemy numer wersji i wklejamy. Naciskamy Enter. Katalog został utworzony. Teraz właśnie wykorzystamy tą nazwę dysku. Będziemy musieli przenieść obraz dysku MikroTika do jego katalogu roboczego. Rozszerzenie pliku to qcow2. Poleceniem mv przeniesiemy plik i zmienimy jednocześnie jego nazwę. Naciskamy tabulator. Zostanie automatycznie wpisana nazwa pliku z aktualnego katalogu roboczego. Wklejamy skopiowany w poprzednim kroku nazwę docelową dysku. Dopisujemy rozszerzenie qcow2. Moglibyśmy teraz zatwierdzić operację, spowodowałoby to tylko zmianę pliku, ale przeniesiemy od razu do miejsca docelowego. Tego zaznaczamy tutaj ścieżkę katalogu ze skryptu EVE-NG i wklejamy przed nazwą pliku docelowego. Nie zapomnijmy dodać slasha. Naciskamy Enter. Zobaczmy, jak wygląda zawartość katalogu skryptu EVE-NG. Jest poprawnie nazwany, a w aktualnym katalogu roboczym został tylko ten plik zip. Możemy bezpiecznie usunąć katalog tymczasowy MikroTik. Poleceniem rm -rdf MikroTik usuwamy katalog z jego zawartością. Tutaj kontrolnie sprawdzamy, że katalogu nie ma. Teraz musimy naprawić uprawnienia plików EVE-NG. Poleceniem /opt unetlab wrappers unlwrapper spacja -a spacja fix permissions naprawiamy uprawnienia wszystkich plików i operacja została ukończona. Teraz zobaczmy, jak wygląda w EVE-NG router MikroTik. Jak na razie jest zaszarzony. Wyłączymy dodawanie noda i jeszcze raz dodamy nowy node. Wpisujemy ponownie MikroTik. Już jest podświetlony. Wybieramy go i opcjonalnie możemy zmienić parametry instancji wirtualnej. Będziemy używali telneta do podłączenia. Tutaj na liście image możemy wybrać inny image, jeżeli byśmy mieli taki dodany. Naciskamy Save. Został dodany router MikroTik. Sprawdźmy, czy wszystko działa. Klikamy lewym przyciskiem myszy, następnie Start. Jeszcze raz klikamy lewym przyciskiem myszy i otwórz. Powinno otworzyć się okienko PuTTY. Nastąpiła komunikacja z wirtualną instancją MikroTika. Domyślny login to admin i bez hasła. Mam nadzieję, że ten poradnik był dla Ciebie pomocny. Daj znać w komentarzu, co sądzisz o kontynuacji tematu związanego z MikroTikiem. Do następnego razu.